Siemanko, witam na moim kanale, a dzisiaj pierwszy odcinek z nowej serii na tym kanale, czyli Overwatcha. Ja już trochę grałem w C S a, więc mniej więcej znam się na tym, kto może haksować, a kto nie. Zobaczymy, czy w ogóle trafimy na haksa, czy może na po prostu zwykłego smurfa. Ja już sobie dowód pobrałem, żeby nie tracić czasu. Dobra, zaraz zobaczymy, kogo nam dzisiaj trafi. Dobra. Czyli najpierw sobie stał trochę na respie. Nie śpieszy się nigdzie. Nasz pan podejrzany. Na razie dosyć spokojnie w ogóle sobie idzie, tak. Podchodzi, czai się. O dobra, to sobie włączyłem. I na razie nic podejrzanego nie ma. No, słyszy kroki. No i zabił, no zwykły frag, nic specjalnego. I tak musiał nieźle się nastrzelać z tego teka, żeby trafić go w tą banię. No i pierwsza runda wygrana. W sumie nic nie pokazał takiego. Nie wiem, co tego zreportowali, pewnie coś później się wydarzy. W ogóle który on jest? E, muszę to sobie sprawdzić. On jest trzeci, ma dziesięć fragów i siedem śmierci. Taki dosyć przeciętny wynik. Ciągle widzę, że idzie tak samo. A przeciwnicy mają bota, widzę. Grają w czwórkę. No to już tym bardziej. Mają mniejsze szanse na wygraną. No, nawet dwa boty, no to świetnie. Ale Suspect tradycyjnie szedł sobie, nie ustrzelił żadnego fraga w tej rundzie. O, proszę, z A W P. Czy może być ciekawie? A przeciwnicy nadal dwa boty. No to raczej tego nie ugrają, no. Powiem wam szczerze, nudny jest ten mecz strasznie. Z tej, jeszcze z tej, z tej perspektywy The Suspecta, naszego pana podejrzanego. Na razie tylko jego koledzy z drużyny coś ubijają. Czyżby drużyna The Suspecta też... Czekajcie, to są po dwa boty w drużynie? To byłoby dziwne dosyć, bo nie spotkałem się nigdy z czymś takim. Ale dobra, powiedzmy, że są po dwa boty. Ciekawe.
No i co on tu zrobi? No, jeden na jednego. No. Może teraz się odpali i coś nam pokaże. No dobra, kroki już słyszał. Tamten jak słoń tupie. No jeszcze dał się zabić. Nie wiem. Nie wiem, za co on dostał reporta, ale chyba się przeciwnicy po prostu wkurzyli i każdego reportowali i akurat padł na niego. Bo na razie nic w sumie nie pokazuje. No nadal jest trzeci. W przeciwieństwie do tego Emu, który ubija całą drużynę pra- praktycznie przeciwną. On w ogóle nie, nie szuka starcia, on sobie chodzi z tyłu tam, nawet nie wszedł jeszcze na bombsite, mimo, mimo tego, że dawno jest zajęty przez jego kolegów. Może on ma takie zadanie, żeby po prostu ochraniać tyły, no. Okej, no. Może to jest jakaś tam drużyna, albo w trzech grają, czy tam w czterech i on ma takie zadanie. Bo tak dziwnie ogólnie gra. No ale to nic takiego, za co można go zbanować, nie ma w tym meczu, nie wiem. Która już runda? Jeszcze chyba trzy nam zostały rundy. Tak mi się wydaje. No i coś może pokażę w końcu w tej rundzie coś ciekawego. O, nietrafiony strzał. Już prędzej bym tego Emu zreportował. Jak już miałbym kogoś reportować w tym meczu. Znaczy on to pewnie sobie biega z P dziewięćdziesiąt tam ubija, no akurat nie widzę tego, ale raczej też nie ma żadnych haksów ani nic, po prostu tamci są tak słabi, że... No właśnie. No ten Emu ubija ciągle. A ci tylko sobie chodzą po cichutku. O, jeszcze od swojego dostał trochę. No gratuluję, Octopus. Gratuluję dla tego antyterrorysty, który nie wiem jakim cudem nie zabił ich dwóch. Ale okej. Nie wiem, to jest jakiś seria, to są chyba jakieś silvery albo goldy jeden. A to już max goldy jeden, chociaż goldy jeden mi się wydaje, że lepiej powinny grać. Nie no, nic nie ma, nie wiem, za co w ogóle reporty tu poleciały. No ale chłopak jest trzeci. Nic w sumie takiego nie gra. Emu tylko ugrywa.
W ogóle to jest takie nudne, aż usnąć można. Patrzę tylko, jak on zachodzi, ani nawet nie zabija nikogo w tych rundach. No teraz, teraz. Violet ucieka. No. W końcu jakieś strzały tu były, no przecież paść może na tym demku. Jeszcze jakby, nie wiem, coś pokazywał, jakieś bunny hopy, coś, że ciągle. Że byłoby za co go zreportować, ale no nie ma za co, nie wiem w ogóle. Czemu został reporta, pewnie jakieś dzieci grały i się wkurzyły, o, już się sami zabijają, no to... No. Czy on sobie rzucił granat pod nogi? <laughs> Okej. Nie wiem, czemu on tak patrzy te plecy, skoro antyterroryści raczej nie zrobią im pleców. Małe są szanse, żeby ich tak zaszli od tyłu. Dobra, jest dwóch na dwóch. Bot emu. Dobra, jeden na jeden, no, on ma P dziewięćdziesiąt, ten A W P. Może coś się wydarzy ciekawego. Liczę osobiście na to. Zasmokował tam maina. Jakiś mołotow tam był, lol. No. A nie, to ognisko, dobra, sorry. Się zdziwiłem, także co to tak, jak mołotow się pali. No skinów on też nie ma żadnych tak w ogóle, no ten, ta A W P to nie wiem, też tak za dużo nie jest warto. Stawiam, że może co z trzy euro? Nie wiem. A ten tak to jest za trzy centy chyba. O ile się dobrze orientuję, więc... Wow, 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 wow! Jezus, święta Mario. O! Nie no. Na pewno ma haxy, ja coś czuję, że on ma jakieś haxy. Haxy, które utrudniają mu grę. Nie zdziwiłbym się, nie? On sobie tak ustawił, no bo taki dobry, no to sobie utrudni grę, co ma sobie ułatwiać. I serio, on tego nie ugrał. Chyba że on dostał report od swojej drużyny za to, że jest totalnym idiotą, który nie umie grać. Bo ta jego gra jest, znaczy no ma czternaście osiem, no to nie wiem, ale czemu w ogóle nie próbował wziąć tej paki gdzieś splantować, przecież mógł wziąć pakę i cofnąć na B, no. Miał tyle możliwości. No i sam to wymyśli, no. Nawet wskoczyć na bombset nie umie. Serio, nie wiem, co to jest za koleś, chyba zreportowali go, że takim gównem jest ogólnie, bo... Nie wiem, będzie za co innego, bo mogli go zreportować. Bo chciał tu jakiegoś haksa, co nie wiem, odwraca się banie, odwraca się bania, a nie to takie...
Wow. Ustrzelił coś chłopak. No ale to normalne fragi, no to nic nie ma, no. A niewystarczające dowody, no to nie ma nic. Ani griefing przecież nic takiego nie robił złego, no to, że raz beznadziejnie się zachował i nie splantował paki ani nic, no to było dziwne, dobra. Jeszcze ten dowód jakiś mógłby się pojawić, no bo tak słabo trochę z takim jednym overwatchem zacząć. O, czemu się tu nic nie chce pojawić? Dobra, ja zrobię cięcie, jak mi się to wszystko tutaj już zrobi, to nagram dalej. Dobra, mamy kolejny dowód. Oceniam i może teraz będzie jakiś haks. Liczę na to osobiście, bo chciałbym zobaczyć jakieś fajne akcje. Albo przynajmniej jakiegoś smerfa zobaczyć, a nie kolesia, który tylko patrzy tyły. Dobra, jeden zero dla antyterrorystów. A nasz pan podejrzany ma dwa fragi. Dostał M V P. No powiem wam, że to już jest trochę dziwne. Nawet trochę bardzo dziwne. Ale no zobaczmy, może mu tak po prostu wchodziło, nie? Ale coś już taki podejrzany. Tego kolesia tam, co jeszcze nie wbiegł do tego tunelu, mógł słyszeć chyba. Dobra, on widzę, że się nie boi się. Aha. Ale ten koleś alfa w ogóle jakiś dziwny jest. Przecież widział, jak go, jak wyskoczył i go nie mógł zabić. No i reszta się też obrócił trochę dziwnie z lekka. No powiem wam, że to jest o wiele już ciekawsze. Demko, no dobra, tu wiem, on tu wie, że on jest, no bo to akurat go widział, jak tu gdzieś się chował. No okej, na razie jest taki dosyć podejrzany. Pod wallhacka nie wiem, ale pod aima już bym mógł coś powiedzieć, że może mieć. Albo po prostu miał takiego farta w tych rundach, ale zaraz zobaczymy jeszcze. Chociaż może coś mieć w sumie. No ale to jeszcze spokojnie, mamy dużo rund, żeby ocenić werdykt. Żeby wydać werdykt, chyba lepiej to brzmi. Dobra, alfa jest wcelowany. Nie ruszał się, czyli nie powinien go słyszeć. Czyli jak go ubiję, to już mi... Dobra. Eee, wstawiam, że jednak może mieć to i to. Akurat czemu się w lewą stronę najpierw nie odwrócił? Akurat w prawą, tam gdzie był ten wcelowany i tak wychylił się i cofnął, jakby tam wiedział. No to już daje dużo do myślenia.
Oczywiście, jeśli się ze mną nie zgadzacie, to możecie w komentarzu też napisać, tak? Czy waszym zdaniem był, ma jakieś haksy, czy nie? Ale moim zdaniem ma, no ale to jeszcze poczekajmy na to, co on więcej nam pokaże. No tutaj znowu alfa w tym samym miejscu. Dobra, teraz dla przykrywki sprawdził tu. Dobra, tam jest A F. E, czemu alfa go nie zabił? Tego nie wiem. Chociaż mam wrażenie, jakby wiedział, że ten alfa tam był, tylko po prostu tak przebiegł sobie. Tak mówi, no dobra, niech mnie zabije, żeby nie było, że ma haksy. Jeszcze chyba nam z trzy rundy zostały, żeby podjąć decyzję. No ale jednak bym mu dał tego reporta za... Tak. Za aima i wallhacka. Miałem powiedzieć, że za samego wallhacka, ale aima chyba też, bo coś tak za dobrze kolega strzela. Tym bardziej, że to nie są... No mam bo Smurf, no ale no Smurf aż tak by nie grał chyba. Już nie wiem. Ci przeciwnicy są tacy słabi, że ciężko naprawdę jest teraz mi określić, czy po prostu oni są tacy beznadziejni, czy on ma haksy. No wbiegają tu wszyscy w niego i nikt nie mógł go zabić, no. Nie wiem, jak on to ocenić, no. W sumie. A ten z The Suspect to ugrywa wszystko, widzę. Dobra, A W P tam była, dwie A W P są. U, dobra, będzie ciekawie. Oni wiedzą, że on do nich idzie, dobra. Nie no, on, mam wrażenie, że on gra z pięcioma botami, no. Serio. Teraz tamci jeszcze nie mają paki, bo przecież A F K miał pakę. No i na takie mecze właśnie często ja trafiam, że jest taki koleś w przeciwnej drużynie, a moja jest taką kupą drużyną. No i co zrobi? No tam mierzył na niego. Wiecie co, już w sumie nawet nie wiem, czy go teraz zreportować, czy nie, bo ci przeciwnicy, którzy z nim grają, naprawdę są słabi. No ma trochę takich... Te pierwsze akcje takie trochę były podejrzane z lekka, no ale w sumie nie wiem, czy go reportować. Chyba mi zostały jeszcze dwie rundy, ta i następna, żeby ocenić. No ale to jest tak ciężko teraz dać werdykt. Po prostu ci jego przeciwnicy są tak słabi, że naprawdę nawet nie macie pojęcia, jak mi ciężko teraz podjąć decyzję, bo Może się też okazać, że oni są tacy po prostu słabi i dlatego tak mu wychodziło, tak? On albo jest smurfem, no raczej na pewno jest smurfem, albo haksem. No bo nie wiem, to są silvery jeden albo bez rank grają. Chociaż bez rank niektórzy są lepsi o wiele niż te boty, tak ich nazwę. No po prostu, jak patrzę na tych przy... Nie, wiecie co, ja mu nie dam chyba reporta, bo jak on, jak patrzę, z kim on gra, biegną prosto no, przez bramę, w ogóle jakby pierwszy raz w C S A grali, no naprawdę. No co prawda trochę banie mu wchodzą takie znikąd, no ale to raczej przez to, że ci jego przeciwnicy są taką, takim gównem dosyć. No ale coś tak... No w sumie no jest podejrzany, no i w sumie nie wiem teraz, co zrobić. No tu to przecież wiedziałeś, że nikogo nie ma, to po co się w ogóle sprawdzał. Ostatni zna, chyba kosa wejdzie. A nie, dobra, myślałem, że tam kosa jakaś wejdzie ładna. Bo tam na minimapie byli. A nie, terrorysta jest na C T. Myślałem, że obaj byli na szorcie. Dobra, już tam się strzela. To już wiedzą, gdzie jest, więc... Po nimi to chyba ostatnia runda. Ace'a nie zdobędzie. No i powiem wam, że nie wiem. A nie wiem. Tutaj niewystarczające. A co do tych dwóch, to nie wiem, no z tym aimem... No miał trochę tak akcję, odwracał się nagle banie. No ale czy oczywiste to było takie, no to nie wiem. Po prostu ci przeciwnicy byli tacy drewniani. Wallhacka no też nie wiem, no miał te kilka pierwszych akcji. Tak się wychylał trochę zapewnie, albo też jak się tak nie wychylał pewnie, to jakby takie miał wrażenie, że wie, że ktoś tam jest, no tak. Powiem wam, że nie wiem. Znaczy co, za wallhacka mogę mu w sumie coś dać, ale za aima chyba nie, bo no ciężko dać za aima, skoro ci przeciwnicy w ogóle nie potrafili go zabić. No trzech było w tunelu, no i co, no i trzech wyskoczyło na niego i jeden go ledwo dobił, no. Po prostu, no jak przeciwnik jest chyba taki słaby, no to każdemu takie banie wchodzą. Za wallhacka mogę mu dać, bo trochę zapewnie lekko grał. Kupił może jakieś konto w takie pier silver pier pierwszy co ja gadam, silver jeden albo dwa. No i sobie pewnie biegł. Nie wiem, ja mu daję za tego wallhacka, bo jednak miał te kilka akcji moim zdaniem podejrzanych.
No i co? Ja się z wami żegnam. Wiadomo, jeszcze będę jakoś nagrywał tego Overwatcha. Postaram się częściej jakoś robić, nie wiem, jakieś co dwa dni, może takie dwu, no, dwa takie Overwatche co dwa dni robić. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak się seria przyjmie, jeśli tak, no to jak najbardziej chętnie będę nagrywał. Mam nadzieję, że oczywiście te mecze, które będę robił, będą jakieś ciekawsze i nie będę oglądał kolesia, który zabija boty. No bo to <laughs> też było bez sensu. Dobra, nie przedłużając, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.